Na SummerSlam 2025 wydarzyło się coś, co wstrząsnęło światem wrestlingu. CM Punk po latach walki i powrotu do WWE w końcu zdobył mistrzostwo World Heavyweight Championship. Jednak jego radość trwała zaledwie kilka minut. Seth Rollins wykorzystał walizkę Money in the Bank i brutalnie odebrał mu tytuł. I właśnie ta sytuacja wywołała falę pytań. Czy to był ostatni moment, w którym Punk trzyma główne mistrzostwo WWE, a może federacja już nigdy nie postawi na niego w roli najważniejszego mistrza? W dzisiejszym materiale przedstawię wam 5 powodów, dla których CM Punk może już nigdy nie zdobyć głównego pasa WWE. Zanim jednak przejdziemy dalej, mam do was małą prośbę. Jeśli podoba wam się to, co robię, zostaw subskrypcję na kanale WrestleGracz. To dla mnie ogromna motywacja do tworzenia kolejnych materiałów. Nie zapomnij też kliknąć dzwoneczka, żeby nie przegapić żadnego nowego odcinka. Lecimy dalej. Powód pierwszy. Konflikty zakulisowe i reputacja. CM Punk od zawsze był człowiekiem, który mówi to, co myśli. W 2014 roku jego odejście z WWE było głośnym skandalem, a sam Punk nie szczędził krytyki wobec federacji. Dodajmy do tego jego problemy w All Elite Wrestling, konflikty z The Elite, kłótnie w szatni i zawieszenia. To wszystko sprawiło, że jego reputacja w świecie wrestlingu nie jest najłatwiejsza. Choć WWE przyjęło go z powrotem, to zarząd i ludzie z góry mogą zwyczajnie nie chcieć ryzykować powierzenia mu najważniejszego tytułu na dłużej. Powód drugi. WWE stawia na młodsze gwiazdy. Nie da się ukryć, że WWE buduje swoją przyszłość w oparciu o nowe pokolenia. Cody Rhodes, Gunther, Damian Priest, a nawet Bron Breakker to nazwiska, które mają reprezentować przyszłość federacji. CM Punk ma obecnie 46 lat. Oczywiście jest wciąż w świetnej formie, ale federacja patrzy daleko w przód. Z biznesowego punktu widzenia lepiej inwestować w gwiazdy, które będą mogły ciągnąć federację przez następne 10 lat, niż w legendę, która prawdopodobnie jest już bliżej końca niż początku swojej kariery. Powód trzeci. Problemy zdrowotne i kontuzje. CM Punk to wojownik, ale jego ciało od dawna daje o sobie znać. W All Elite Wrestling miał poważne kontuzje, które przerywały jego panowania mistrzowskie. W WWE również doznał urazu tricepsa, przez co musiał pauzować na kilka miesięcy. Dla federacji to ogromne ryzyko. Jeśli mistrz w każdej chwili może wypaść z powodu kontuzji, trudno oddać mu pas na dłużej. WWE woli unikać tego niebezpieczeństwa, szczególnie przy najważniejszych tytułach. Powód czwarty. Rola specjalnego przyciągacza. Punk jest jedną z największych gwiazd w historii wrestlingu. Jego nazwisko sprzedaje bilety, przyciąga widzów przed ekrany i sprawia, że stają się bardziej wyjątkowe. Ale WWE może widzieć w nim raczej magnes na wielkie wydarzenia, a nie długoterminowego mistrza. Zamiast dawać mu pas, mogą budować wokół niego dream matche przeciwko Rollinsowi, Cody'emu czy Romanowi Reignsowi. W ten sposób Punk wciąż jest atrakcyjną postacią, ale nie musi nosić pasa, żeby być w centrum uwagi. Powód piąty. Historia i narracja WWE. Nie możemy zapomnieć, że CM Punk przez lata był symbolem buntu. Jego słynny Piper Bomb to jeden z najbardziej ikonicznych momentów w historii wrestlingu, a jednocześnie cios wymierzony w samą federację. Dla WWE główne mistrzostwo to coś więcej niż pas. To symbol, kto reprezentuje markę, a wizerunkowo federacja może uznać, że CM Punk zwyczajnie nie pasuje do roli idealnego mistrza, zwłaszcza po latach krytyki i konfliktów. CM Punk na SummerSlam udowodnił, że wciąż potrafi sięgnąć po złoto, ale to, jak szybko je stracił, może być zapowiedzią tego, co czeka go w przyszłości. Oczywiście z wrestlingu nigdy nie można mówić nigdy, ale to 5 powodów pokazuje, dlaczego WWE może już nie widzieć go jako długoterminowego mistrza. A wy Co sądzicie, czy CM Punk ma jeszcze szansę na wielkie mistrzostwo, czy jego czas już minął? Piszcie w komentarzach, a jeśli podobał Wam się ten materiał, nie zapomnijcie o subskrypcji kanału, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Do zobaczenia!